Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszych Wspólnicości. Będzie odcinek, w którym będę dzisiaj dyskutował o pewnym związku, który uważam, że jest bardzo szkodliwy. I co, przejdźmy od razu może do tematu i do rzeczy. Dzisiaj będzie o aspartamie. Serdecznie Was zapraszam. Robiłem taki film, gdzie przestrzegałem przed napojami gazowanymi typu Coca-Cola, Pepsi, Fanta i tak dalej. I pewne napoje właśnie z tej serii, z tych produktów, o których mówię, to które mianują się tak zwanym produktem zero. To one wcale nie są zero, bo one zamiast cukru mają aspartam. I <laughs> dlatego piszą tylko producenci, że tam jest zero cukru. Ale to nie znaczy, że one nie są słodkie. To znaczy, że one są może mniej słodkie, ale tak czy inaczej zawierają słodzik, którym jest aspartam. I teraz przejdźmy do tego, co to jest ten aspartam. Jest związkiem chemicznym należącym do grupy estrów peptydowych. Ten słodzik o kodzie, to jest ważne, ten kod E951, dodawany do żywności ma rekompensować braki cukru bądź tłuszczu i jest produktem, po którym sięgają przede wszystkim diabetycy. W wyniku metabolizmu aspartamu powstaje metanol, który jest toksyczny dla człowieka. <laughs> Coś pięknego normalnie. I tutaj mam nawet informację, gdzie aspartam jest zakazany. We Francji aspartam jest zakazany w napojach słodzonych. I to jest jedyna Francja. W Niemczech nie stosuje się go w żywności dla niemowląt i małych dzieci. Proszę bardzo. A w Wielkiej Brytanii aspartam jest używany powszechnie, ale producenci są zobowiązani umieścić na opakowaniach stosowną adnotację. <laughs> Czy aspartam jest zdrowszy od cukru? Jest też takie tutaj stwierdzenie. Został uznany za bezpieczny substytut klasycznego cukru sacharozy, choć jest on niej aż 200-krotnie słodszy. Właśnie to jest też ważna informacja, że aspartam jest związkiem, który jest naprawdę wielokrotnie słodszy od cukru. Dlatego jest też tani w produkcji, ale o tym będziemy mówić. Z pewnością jest to ciekawa alternatywa dla diabetyków, ponieważ aspartam, tak jak wiele innych słodzików, nie powoduje wzrostu poziomu cukru we krwi i nie przyczynia się do wyrzutu insuliny. No tutaj trochę ten, bo to są takie informacje, które A jak sobie wygooglujecie, to są pierwsze rzeczy, które wam się pojawiają na temat aspartamu. I to się jak nie ma nic do tego, że on jest właśnie toksyczny, tak jak wcześniej przeczytałem, ale dobrze. Zobaczmy jeszcze, co tutaj jest, z czego jest zrobiony aspartam. Chemia. <laughs> Chemicznie aspartam jest estrem metylowym dipeptydu składającym się z dwóch występujących naturalnie reszt aminokwasowych: fenyloalaniny i kwasu asparginowego. Proszę bardzo. Coś niesamowitego. I tu jest ciekawe. O, i tu jest ciekawe, bo napisali, czy cola zero jest rakotwórczą. No przecież nie napiszą, że jest. Napisali oczywiście, że nie jest. Substancja ta jest na razie uznawana za bezpieczną i nie ma rakotwórczych tendencji. I to jest kłamstwo. To jest kłamstwo, to jest prawda. O tym mówią lekarze, o tym mówił dr Hubert Czerniak, że aspartam jest substancją rakotwórczą, że aspartam, jego spożywanie w perspektywie czasu prowadzi najczęściej do raka mózgu. Więc jest. Czy w coli zero jest aspartam? Składniki, woda, a tu piszą tak, aspartam. <laughs> No jest. Tutaj są jakieś ten, ile aspartamu na dzień, w jakich lekach nawet jest aspartam. No proszę bardzo, w tamtą werdę o smaku miętowym. Tabletki do ssania na ból gardła. Cholinex bez cukru, Febrisan, proszek musujący o smaku cytrynowym. APAP, przeziębienie fast, tabletki musujące. I tam jest aspartam. Patrzcie się, apteka, zdrowa apteka. Ludzie idą do apteki po leki i jest tam nawet aspartam. Ale tutaj na przykład jest jeszcze coś takiego, czy aspartam jest niebezpieczny. Aspartam uznawany jest za bezpieczny przy umiarkowanym spożyciu, zgodnie z zaleceniami organizacji zdrowotnych. No to jak już słyszę o zaleceniach organizacji zdrowotnych, to znaczy, że można je sobie wsadzić do kieszeni, <laughs> powiedzmy w ten sposób, bo po prostu nie wierzę w tego typu zapewnienia. Nie wierzę w zapewnienia tego typu organizacji, które są finansowane przez korporacje, które są finansowane przez różnych ludzi dziwnych i mniej dziwnych, którzy nie mają na celu leczenia ludzi. Dobra.
To jest tyle takich szczątkowych informacji na temat aspartamu, a teraz trzeba by się nad tym troszkę zastanowić i wyciągnąć jakieś wnioski. I widzicie, jaka jest też zależność, że aspartam na przykład we Francji jest zakazany. Francuzom się nie opłaca takiego aspartamu po prostu serwować ludziom. Być może ktoś to przemyślał, że Francuzi nie będą truci tym związkiem i dlatego też tam nie zostało to wprowadzone, wręcz zakazano. A na przykład już w Anglii tylko to musi być oznaczone dobrze na etykietach. To też jest wszystko zastanawiające. Polska oczywiście, do Polski może być wszystko, do Rumunii też wszystko, może być GMO, może być <laughs> aspartam. Tutaj nic nie ma po prostu zakazanego, ale wiecie co? Normalnie doszedłem do miejsca, które wam muszę pokazać. To jest historyczne miejsce. Znaczy, ono byłoby, może jeszcze było bardziej historyczne, bo tutaj był gdzieś ten sedes, który zniknął, on może zarósł tą trawą, ale tu są dwie muszle klozetowe. Jedna jest tu gdzieś w tym bałaganie, a druga jest tam. Coś wspaniałego, wspaniałe znalezisko. Tutaj w ogóle, ta jest w ogóle postawiona tak, że jak ktoś by dostał rozwolnienia po aspartamie na przykład, bo by się napił jakiegoś ten napoju, to tutaj można usiąść, można załatwić swoją potrzebę. No po prostu idealne miejsce. Ale wróćmy do tematu aspartamu. Ogólnie jest to, tak jak mówię, związek bardzo szkodliwy. To, że tam są różne informacje, gdzieś widzicie, można wygooglować, można przeczytać, piszą, zapewniają, czego można się spodziewać, że jakich informacji podadzą wam też tak do końca w internecie. Czego można się spodziewać, czy wam napiszą po prostu, że tak, to jest wysoce szkodliwe, ale wszędzie wszystko na półkach zawiera aspartam, wszystkie napoje gazowane, leki, jak widać, nawet zawierają, to jak czytałem tam z tego Google, gdzie znalazłem i widzicie, i to się pojawia wszędzie, pewnie też w jakimś innym jeszcze jedzeniu. I trzeba uważać na ten związek, trzeba bardzo uważać. Duża ilość spożywania tego aspartamu, naprawdę, tak jak mówił doktor Hubert Czerniak, w perspektywie czasu sprawia to, że można zachorować nawet na raka mózgu. Jest to naprawdę szkodliwe, jest to naprawdę toksyczne. Dlaczego też Chiny uznały Coca-Colę <laughs> za napój? Nie, właśnie nie za napój. Chiny uznały Coca-Colę, czytałem, robiłem taki film. Oni uznali po prostu, że to jest środek do czyszczenia rur i ewentualnie do kanalizacji i pić tego nie można. W Chinach jest Coca-Cola ten. Może też mieli w tym swój tak zwany biznes, że to jest amerykańskie i żeby po prostu nie ułatwiać Amerykanom biznesu.
To też tak działało trochę, teraz sobie tak myślę, bo wtedy tak mówiłem, no ale czytałem to jak jest, tak jak to wygląda w Chinach. I być może, że wchodzi to po prostu w grę to, że to jest amerykański produkt, a może faktycznie nie chcieli, żeby w Chinach ludzie byli chorzy od tego, żeby stawali się Chińczycy na przykład otyli, bo Chiny to jest specyficzny kraj, gdzie ludzie, może tam akurat inna jest filozofia myślenia, że ludzie tam muszą po prostu pracować, żeby kraj się rozwijał, żeby Chiny były potęgą. A żeby były potęgą, to muszą mieć do tego ludzi, dużo ludzi, <laughs> a nie żeby ludzie byli chorzy, czy też umierali od spożywania jakichś takich napojów typu Coca-Cola, które między innymi też zawierają aspartam. I może to też jest taka logika myślenia, jeśli chodzi o Chińczyków. Kto wie. Ja wysuwam takie swoje wnioski, czy one są prawdziwe, czy nie, to tego nie wiem, aczkolwiek są logiczne. No i co? I zobaczymy też, jak to wszystko będzie w tym sensie, czy... Znaczy ja powiem w ten sposób, to się nic nie zmieni. Tu nie ma co patrzeć w przyszłość, bo ja się nie spodziewam tego, że nagle ktoś powie z polskich polityków, z polskojęzycznych polityków, mówmy rzeczy po imieniu, że nagle oni pomyślą sobie, żeby zakazać aspartamu, żeby zakazać też innych rzeczy, zakazać żywności GMO, zakazać tego szprycowania mięsa różnymi substancjami i tak dalej. Przecież są specjalne już do tego, nie wiem, może nie wiem jak to nazwać, no, producenci to robią, już nawet mają przystosowane linie produkcyjne pod to, że się podsuwają kurczaki i tam nie wiem, z 2 kilo kurczaka się robi 3 kilo albo i więcej, bo pompują wodą i ten. I później taki kurczak, pierś z kurczaka taką smażycie na patelni i okazuje się, że tam woda z tego wypływa. Co to jest ta woda? Dlaczego, skąd ta woda się tam bierze w tym kurczaku? To <laughs> znaczy, że ten kurczak był po prostu wcześniej napakowany igłami, naszczyknięty. No i ten, no i było. I co? I z takiej 120, powiedzmy, gramowej piersi z kurczaka zrobiło im się 400 gramów. Bo no, napakowali taki nagle duży kurczak i ten, i takie sprzedają, nie? I z tym trzeba by walczyć, no ale nikt nie jest zainteresowany. No, kto jest zainteresowany waszym zdrowiem? Ministerstwo Zdrowia nie jest zainteresowane, inni politycy nie są zainteresowani. Nie zadaje się po prostu też pytań tym ludziom, żeby coś zrobili, żeby coś zmienili, żeby się zmniejszyły te kolejki do lekarzy, żeby przede wszystkim wprowadzić kontrolę żywności, bo nie istnieje kontrola żywności. To, że producenci będą produkować Produkty trujące, produkty zawierające jakąś ilość tych substancji, które są szkodliwe dla człowieka, a że oni będą to robić zgodnie z przepisami BHP i sanitarnymi, bo będzie czysto w fabryce, bo będzie to. Jakie to ma znaczenie, jak to jest i tak trujące? Okej, no może w pewnym sensie ma, ale żeby tego to jeszcze gorsze nie było, <laughs> bo jak będą pracować z brudnymi rękami pracownicy i coś wsadzać, nie wiem, do słoików, no to nie jest to też dobre, ale tak czy inaczej, wiecie, o co mi chodzi. Sama logika tego, że pewne rzeczy tak produkują, że to jest dozwolone, że nikt z tym nic nie robi, że ludzie później ten... Ja dzwonię do pani z sanepidu i ona opowiada, że pasztety to ona musi szukać gdzieś ten, bo nie ma takich dobrych, które byłyby zdrowe, tylko wszystko konserwanty, wszystko ten, bo taki pasztet musi leżeć na półce, bo on nie może być przechowywany w lodówce. No tak, bo już producent musiałby zapłacić za transport w lodówce, bo to, bo tamto, to najlepiej napakować konserwantów i to będzie leżało po prostu tak. No jak ktoś sobie otworzy, to raczej schowa do lodówki, bo może by się to zepsuło, może to było pakowane próżniowo czy coś, nie wiem, nie jestem producentem pasztetu, ale robiłem parę razy w życiu pasztet, więcej razy taki pieczony niż taki w słoikach, robiłem tylko raz i wiem, że po prostu jak zrobię sam, to wiem, z czego będę miał to zrobione. Ja nie dam tam jakiegoś czegoś, bo producent tak daje, i będę to trzymał w lodówce, a nie będę tego trzymał na półce koło nie wiem czego, koło jakichś witamin, które gdzieś tam leżą, czy koło przypraw. Nie, nie położę tego tam, schowam po prostu do lodówki. Także tak to jest. Jestem może już nawet nie zaskoczony. Jestem, bym powiedział, bardziej taki już, jakby to określić, zniesmaczony i zdegustowany tym, że to tak wygląda, że w ogóle nie liczy się zdrowie człowieka, że wszyscy mają to naprawdę gdzieś, że politycy się tym nie interesują, że oni mówią, że organizacje zdrowia. Nie będę robił film o wiecie jakiej organizacji zdrowia, bo no takie filmy się źle później kończą, ale ta organizacja nie ma ze zdrowiem nic wspólnego. Nie ma nic wspólnego, <laughs> tyle mogę powiedzieć i skomentować. Może zrobię jakiś film, który by się pojawił gdzie indziej, a nie tutaj, ale i tam bym dał sobie, że tak powiem, upust swoich przemyśleń, refleksji i tak dalej. Ale to nie jest miejsce ani czas tutaj, żeby omawiać jakieś organizacje. W każdym razie konkluzja jest taka, że nikt z tym nic nie robi, nikt tym nie jest zainteresowany i na przykład taki aspartam jest dopuszczony, a jest, to jest, no to jest, no to. No przecież co się dzieje? Aspartam? A, no. Producenci będą używać, bo jest 200 razy słodszy od cukru, to im się będzie opłacało, to tak, to sypiemy aspartam, sypiemy. <laughs> Nie do wiary, jaki świat, jaki ten świat po prostu nie zasługuje na istnienie, ten świat nie zasługuje w ogóle na to, żeby tutaj trwać, my jako ludzkość. Ja powinien zrobić taki film gdzieś o tym, bo to jest po prostu dramat. Dobra, tyle z mojej strony, bo się zaczyna przedłużać, przeciągać. Życzę Wam dużo zdrowia przede wszystkim. Piszcie komentarze, czy używacie aspartam, czy czytacie etykiety i myślicie, czy ten aspartam tam jest, czy go nie ma i tak dalej. Wypowiedzcie się w komentarzach. Życzę Wam oprócz zdrowia wszystkiego najlepszego, <laughs> jakbym mówił do kogoś na imieninach. No i tyle, tak? Oprócz komentarzy, subskrypcja kanału, zostawiajcie pierdółki, czyli łapki w górę. No i widzimy się w następnych odcinkach, filmach i żywcach i tak dalej. Tyle z mojej strony, wspólnicości i pięknych słoneczników, które są za mną. Do zobaczenia, pa pa.